Sławomir Mentzen, lider Konfederacji, spotkał się i porozmawiał z Karolem Nawrockim, spotkał się i porozmawiał z Rafałem Trzaskowskim, a nawet przy okazji tego drugiego spotkania mieliśmy swoistą dogrywkę w pubie na piwie z Radosławem Sikorskim i Rafałem Trzaskowskim, ale Sławomir Mentzen poinformował także, co zrobi z tym dalej. I o tym w najnowszym wideokomentarzu Karol Gac. Zapraszam. Na początku jednak serdeczne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że dajecie łapki w górę. Bardzo Państwu za to serdecznie dziękuję, bo to pomaga algorytmom i to siłą rzeczy pomaga kanałowi rozwijać się i zwiększać zasięgi. Wspólnie budujemy tu konserwatywną przystań na polskim YouTubie, bo im więcej takich miejsc, tym po prostu lepiej dla nas wszystkich. Jeśli zaś chodzi o temat główny, to niewątpliwie Sławomir Mentzen rozbił bank i to na wielu różnych poziomach. No, ktoś powie, że otworzył puszkę Pandory, ale po kolei. Najpierw spotkanie z Karolem Nawrockim, a właściwie nie. Najpierw to mieliśmy wynik pierwszej tury wyborów prezydenckich, w których Sławomir Mentzen wykręcił bardzo dobry wynik. Myślę, że kilka miesięcy wcześniej wziąłby taki wynik w ciemno. Myślę, że kilka miesięcy wcześniej wielu by nawet nie dawało szans, że będzie miał taki wynik. Blisko 15% i trzecie miejsce w wyborach prezydenckich. Wszyscy zastanawiali się praktycznie, co zrobi Sławomir Mentzen, czy udzieli komuś poparcia, czy nie udzieli, jak zagospodaruje 15% elektoratu, czy też da jakiekolwiek wskazówki, choć oczywiście z zastrzeżeniem, że wyborcy to nie worek ziemniaków i nie można ich tak przerzucać, bo to każdy myśli samodzielnie. Sławomir Mentzen stwierdził i oficjalnie zapowiedział, że zaprasza Karola Nawrockiego do siebie i Rafała Trzaskowskiego również. Przedstawił też 8-punktową deklarację dotyczącą spraw ważnych dla niego i dla jego wyborców i zapowiedział, że zobaczymy, co na to obaj kandydaci. Pierwszy zgłosił się Karol Nawrocki, który właściwie od razu stwierdził, że podpisuje się pod tymi punktami, bo one dla niego również są istotne. I mieliśmy pierwsze spotkanie i rozmowę, która odbiła się naprawdę dosyć szerokim echem. Później Rafał Trzaskowski, który stwierdził również trochę nieoczekiwanie, że pojawi się w studiu Sławomira Mentzena, że owszem, nie podpisze od razu w ciemno deklaracji, ale spotkajmy się i porozmawiajmy. I ta druga rozmowa odbiła się dużo, dużo większym echem. Po pierwsze, 600 tysięcy, ponad 600 tysięcy osób w czasie rzeczywistym śledziło tę rozmowę. To polityczny rekord na polskim YouTubie. 300 tysięcy subskrybentów niespełna tydzień zdobył Sławomir Mentzen. No naprawdę szacunek, jeśli chodzi o te zasięgi w polskim internecie, bo to już jest ponad 4 miliony odsłon i właściwie pierwsze miejsce na karcie na czasie. Naprawdę ogromne zasięgi Sławomira Mentzena. Do tego trzeba dodać jeszcze, że oprócz YouTube'a przecież te wywiady były transmitowane w telewizjach, w telewizji Republika, w Polsce, TVN-ie, Polsacie i także TVP, więc niewątpliwie tu Sławomir Mentzen jest zwycięzcą. Ale druga część tego spotkania z Rafałem Trzaskowskim odbiła się jeszcze większym echem, a mianowicie film, który nagrał Radosław Sikorski, bo okazało się, że po rozmowie z Rafałem Trzaskowskim Sławomir Mentzen poszedł na piwo z Rafałem Trzaskowskim, Radosławem Sikorskim i Sławomirem Nitrasem. I się zaczęło. Media społecznościowe zapłonęły. Prawdziwa burza i prawdziwa fala, która przez kilka dni już właściwie nieprzerwanie buzuje. Wielu wyborców zdezorientowanych, wielu wyborców, zwłaszcza Konfederacji, pisze o rozczarowaniu. Dominują negatywne emocje. Wielu ludzi pisze o tym, że to jest jak danie im w twarz. Sam Sławomir Mentzen odniósł się już do tego, ja także to oddzielnie skomentowałem, mówiąc, że do końca nie rozumie tej burzy, że nie chce sobie zamykać żadnych drzwi, że rozmawiać trzeba z każdym, że licytuje zawsze najwyżej i chce jak najwięcej zyskać. Tyle Sławomir Mentzen, ale sam Krzysztof Bosak także przyznaje, że mają problem w Konfederacji z tym, co się wydarzyło. Jakie to będzie miało krótkoterminowe, ale także długofalowe skutki, to oczywiście się przekonamy. Ale do meritum. Sławomir Mentzen poinformował, że po tych dwóch rozmowach z Karolem Nawrockim i Rafałem Trzaskowskim w środę nagra podsumowanie obu tych rozmów i powie, co dalej z tym zrobi. Więc właściwie wciąż nie wiemy. Wiemy, że Sławomir Mentzen nagra kolejny film, będą pewnie kolejne rekordy i w tym filmie poinformuje, co zrobi. Więc z jednej strony mamy Karola Nawrockiego, który podpisał się pod tą deklaracją, który w rozmowie ze Sławomirem Mentzenem odciął się od wielu rzeczy i projektów prowadzonych przez Prawo i Sprawiedliwość, skrytykował Zielony Ład, skrytykował politykę migracyjną, skrytykował także wiele innych kwestii. Krzysztof Bosak śmiał się potem z tego, że gdyby Karol Nawrocki przegrał wybory, to oni chętnie go zaproszą do Ruchu Narodowego. Rafał Trzaskowski z kolei, jak to Rafał Trzaskowski, bez mrugnięcia okiem mówił na przykład, że poszedłby w Marszu Niepodległości. Tak samo jak mówił 5 lat temu, a co potem było przez lata, wszyscy doskonale pamiętamy. Mówił też o tym, że jest zwolennikiem obrotu gotówkowego, że jest przeciwnikiem podwyższania podatków i mówił jeszcze o kilku innych kwestiach. Na pewno punkty rozbieżne, jeśli chodzi o Ukrainę, a także sprawy światopoglądowe. Tam dosyć mocno się zagotował Rafał Trzaskowski, ale wydaje się, że Rafał Trzaskowski i tak już łowi tylko po lewej stronie sceny politycznej i próbuje mobilizować tę stronę. A co z tym zrobi Sławomir Mentzen? Przekonamy się w najbliższą środę. Choć wydaje mi się, że Sławomir Mentzen pozostawi to wyborcom, pozostawi to osądowi wyborców i nie udzieli jednoznacznego poparcia. Ale mogę się tutaj oczywiście mylić. Przekonamy się za 2 dni. Tak mi po prostu podpowiada intuicja. Na koniec, jak zwykle, prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, co Państwa zdaniem zrobi Sławomir Mentzen. Czy kogoś poprze, czy też nie. No i jak przede wszystkim oceniacie to piwo z Mentzenem? Strzał w stopę, a może jeszcze mocniej, a może w ogóle nie ma tematu i w ogóle wszystko to jest wyolbrzymione. Proszę pisać. Karol Gac, kłaniam się nisko.